Siemaneczko, z tej strony mister Norbert dwa dwa dwa, a to jest pierwszy odcinek, zagrajmy w F jeden dwa tysiące trzynaście Mod. Tak, nareszcie ta seria się rozpoczęła. Próbowałem już poprzednio, ale no nie wychodziło, no niestety. No dobra, mamy wczytywanie, co, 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 szybko gra wyszły. No dobra. Mamy tego kierowcy, jest Marina.
Witam Państwa ze wspaniałego toru Yas Marina w Abu Dhabi, gdzie odbędą się tegoroczne testy dla młodych kierowców. Najbliższe dwa dni spędzimy za kulisami Formuły jeden, obserwując, jak zespoły w serii prób usiłują wyłonić kolejne pokolenie potencjalnych kierowców, a być może przy okazji także odkryć jakiegoś przyszłego mistrza. Gdy pytamy w którymkolwiek z zespołów, czy to prędkość ma tutaj pierwszorzędne znaczenie, słyszymy, że równie istotnymi kryteriami są konsekwencja, nastawienie i refleks. I właśnie tuż pod moją kabiną komentatorską odpalono pierwszy silnik. Dlatego spodziewam się, że niebawem na torze pojawi się jakiś bolid.
Ej, fajnie cię tu znów widzieć. Jako twój wyścigowy inżynier mam za zadanie cię wesprzeć w ten weekend. Jak ruszysz na tor, będziemy w kontakcie przez radio. Podsunę ci informacje, gdy będą ci potrzebne. Jak ustalono na odprawie zespołu, nie nastawiamy się na duże tempo od początku, więc jedź sobie po swojemu. Wykonuj moje polecenia, a będzie okej. Tylko
Tak, my jesteśmy.
sprawdzę, czy ludzie są gotowi. Załączymy radio, gdy będziesz w bolidzie. Okej, teraz zapnijmy cię w pasy.
Dobra, sprawdźmy teraz podstawowe elementy sterowania i upewnijmy się, że technicy tak przygotowali samochód, żeby się go wygodnie prowadziło. Na początek sprawdźmy, czy dobrze pracują pedały gazu i hamulca. Świetnie, teraz sprawdzimy blokadę kierownicy. Obróć kierownicę od lewej do prawej.
Aha, dobra.
Teraz
Ja sobie zmienię opcję sterowania. Nie, zamiast spacji to będzie tu, zamiast tego to będzie tu. Tu będzie A, tu będzie w prawo D, tu będzie w górę, to będzie W, tu będzie S. Mamy F.
No dobra, już wracamy.
Na biegi. Skrzynia może pracować w trybie manualnym lub automatycznym, ale ten ostatni w każdej chwili możesz wyłączyć, korzystając z funkcji ręcznej zmiany biegów.
Jest
Aby wrzucić wyższy bieg, naciśnij prawą łopatkę. Aby wrzucić niższy, lewą. Okej, wygląda na to, że wszystko gra. W ramach rozgrzewki zrobimy sobie łatwy przejazd po prostej. Daj znać, gdy będziesz gotowy.
Dobra, już jestem. Wybór szkolenia młodych kierowców. Dobra, to jest proste.
Ruszaj.
Tam łatwizna.
Dobrze, zanim ruszymy, musisz jeszcze wiedzieć, że możesz zmieniać położenie kamery, wciskając przypisany do tej funkcji przycisk. Spójrz przez wszystkie tryby położenia kamery, aż znajdziesz ten, który będzie ci najbardziej odpowiadał.
Tak.
Jeśli chcesz zmienić ustawienia kamery lub pomocy, możesz to zrobić w dowolnym momencie w menu pauzy.
Fajnie.
Pierwszy test to łatwy przejazd treningowy na prostym odcinku. Wyjedź na tor, rozpędź się do prędkości powyżej dwustu
E, chwilkę, tylko jeszcze jedno sterowanie muszę sobie dostosować. Widok wsteczny. I to będzie tu.
pięćdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę, a następnie wyhamuj, tak aby zatrzymać bolid w wyznaczonej strefie. Silnik jest ustawiony na ubogą mieszankę, więc będzie miał teraz nieco mniejszą moc, ale to da nam spójny odczyt.
Sam, sam. Wiem o co. Już wiem o co kaman. Tylko w opcję wejdę. Asysta jazdy, A B S włączony, kontrola trakcji pełna, optymalne tylko zakręty, automatyczna, wspomaganie postojowe, tak.
Doskonała robota, zdobyliśmy dobre dane, a ty przeszedłeś na dohamowanie w właściwym momencie.
To super, pierwszy mamy prowadzenie do...
Nowoczesne bolidy Formuły pierwszej dysponują mocą znamionową około siedmiuset pięćdziesięciu koni mechanicznych w całości ukierunkowaną na tylne koła, co może skutkować bardzo gwałtownym przyspieszeniem, więc wszystkie twoje manewry muszą być delikatne i precyzyjne, jeśli nie chcesz stracić panowania nad pojazdem i wpaść w poślizg. Na skutek prędkości aerodynamika bolidów wytwarza dużą siłę uciskową, która dosłownie wgniata samochody w tor.
Aha, to jest pierwszy odcinek, oczywiście.
Aby efektywnie radzić sobie z tą siłą przy wchodzeniu w zakręty, należy wkładać dużo energii w początkową fazę hamowania, a następnie stopniowo ją zmniejszać, ponieważ na zakręcie bolid ma mniejszą przyczepność i jego opony muszą pracować mocniej.
Staraj się wchodzić w zakręty tak szeroko, jak tylko się da, po czym ostro ścinaj do wewnętrznej. To pozwoli ci wcześniej przejść na przyspieszenie i wyprostować samochód na wyjściu z zakrętu, gdzie możesz zacząć stopniowo dodawać gazu, aż upewnisz się, że tylne koła już nie buksują. Wtedy możesz przejść na pełną moc.
Aha, dobra, już mam zakończone. Test którego zakrętu mamy, więc słabo.
W gotowości. W ramach tego testu chcemy, abyś przyspieszył przed ostrym zakrętem, wszedł w niego w odpowiednim punkcie, ściął do wewnętrznej i wyszedł z zakrętu z prędkością powyżej dwustu dziewięćdziesięciu siedmiu kilometrów na godzinę. Aby ukończyć test, musisz się zatrzymać w wyznaczonej strefie na końcu prostej. Wygląda na to, że opona. Naciśnij przycisk powtórki i skorzystaj z funkcji sterowania, aby cofnąć obraz. Wciśnij przycisk odtwarzania, aby zobaczyć, co się działo, zanim doszło do defektu. Liczba odtworzeń jest ograniczona i zależna od twojego poziomu trudności. Uważaj zatem, kiedy i po co korzystasz z tej funkcji.
A dobra.
Ładny przejazd. Zdobyliśmy trochę cennych danych. Pozycja i prędkość na zakręcie bez zarzutu.
Fajnie. Dobra, test test.
Gotowe?
Może być.
Sprawdzić, jak poradzisz sobie z kilkoma zakrętami. Staraj się trafiać w wewnętrzne i wciskaj gaz od razu przy wychodzeniu. Tym razem czas nas nie interesuje, więc przestawiliśmy silnik na średnie obroty. Aby ukończyć test, musisz się zatrzymać w wyznaczonej strefie na końcu prostej.
Ajajajajaj.
Ładny przejazd. Zdobyliśmy trochę cennych danych.
Nadal.
Pozycja i prędkość na zakręcie bez zarzutu.
No i K E R S D R S, prezentacja wideo.
Po naciśnięciu przycisku K E R S dostarcza tylnym kołom moc w postaci dodatkowych osiemdziesięciu koni mechanicznych. Można go wykorzystywać częściowo lub od razu w całości przez około siedem sekund na okrążenie. System K E R S może zostać użyty w dowolnym momencie każdej sesji zarówno do wyprzedzania, jak i do obrony pozycji. System K E R S daje najlepsze przyspieszenie na niższych biegach i może przynieść wielką korzyść, jeśli skorzysta się z niego na starcie. Bateria systemu K E R S ładuje się automatycznie co każde okrążenie, ale system ten niestety czasami zawodzi. Usterkę taką można jednak usunąć bez konieczności ściągania zawodnika z toru. System D R S pozwala zmieniać kąt położenia tylnego skrzydła i redukować opór, co dodaje około dziesięć do dwunastu kilometrów na godzinę do prędkości maksymalnej. W trakcie wyścigu możesz z niego korzystać tylko w wyznaczonych punktach aktywacyjnych i wyłącznie wtedy, gdy znajdziesz się nie dalej jak o sekundę za samochodem, który ścigasz. Kierowca może korzystać z tego systemu kiedy zechce, zarówno w trakcie testów, jak i kwalifikacji, ale wyłącznie przy założonych oponach na suchą nawierzchnię.
I tak oto kończymy pierwszy dzień testów dla młodych kierowców w Abu Dhabi, a ja już zapraszam Państwa na naszą relację w dniu jutrzejszym.
Tam mamy zapis. Jedziemy młodego kierowca, kierowcy, dzień.
Dzień dobry, mam nadzieję, że jesteś wypoczęty. Czeka cię dzisiaj kilka testowych.
trzy, cztery.
Daj znać, gdy będziesz gotowy rozpocząć się. Ok, zanim ruszymy, chcę, żebyś przeprowadził szybki test systemu K E R S i D R S. Naciśnij i przytrzymaj przycisk odpowiedzialny za K E R S. Świetnie, teraz spróbuj aktywować D R S. Naciśnij raz, żeby go otworzyć i drugi raz, żeby zamknąć. Aby zamknąć D R S, możesz też nacisnąć hamulec.
Aha.
Dobra, przed tobą jedzie samochód, który najwyraźniej trenuje start do wyścigu. Ten spróbował wyprzedzić przed linią mety, wykorzystując do tego systemy K E R S i D R S. Cokolwiek zrobisz, pamiętaj, aby nie doprowadzić do kolizji z tym bolidem. Powodzenia!
Aha, dobra.
Doskonale! Udało ci się wywinąć bolid używając systemu K E R S i D R S.
Dobra, wracamy do garażu.
Samochód ruszamy. Przed tobą są trzy bolidy. Użyj systemu K E R S oraz D R S, aby wyprzedzić je wszystkie przed linią mety, która znajduje się za kolejną szykaną. Tylko unikaj jakiegokolwiek kontaktu z nimi, to mają być czyste wyprzedzenia.
Tu muszę użyć, bo tu nie da rady. No i była kolizja. To ja już muszę to właśnie też tak.
Przed tobą są trzy bolidy. Użyj systemów K E R S oraz D R S, aby wyprzedzić je wszystkie przed linią mety, która znajduje się za kolejną szykaną. Tylko unikaj jakiegokolwiek kontaktu i to mają być czyste wyprzedzenia.
Tak nie wiem, nie wiem, bo. A teraz muszę
Dokładnie, użyj systemów K E R S oraz D R S w odpowiednich momentach.
Obserwacją.
W trakcie weekendu wyścigowego do dyspozycji kierowcy są cztery rodzaje opon. Podstawowe, opcjonalne, przejściowe i na mokrą nawierzchnię. Opony podstawowe mają większą wytrzymałość, ale gorszą ogólną przyczepność niż opony opcjonalne. Jednak lepsza przyczepność tych ostatnich oznacza, że szybciej się ścierają. Opony przejściowe najlepiej spisują się na wilgotnym torze. Z opon na mokrą nawierzchnię należy zaś korzystać wyłącznie podczas silnych opadów deszczu. Najlepsi kierowcy nie zużywają tak bardzo swoich opon. Dzięki temu mają do dyspozycji więcej wyścigowych strategii pozwalających dłużej jechać na oponach o lepszej przyczepności. Najlepszym sposobem na uniknięcie szybkiego zużycia opon jest płynne posługiwanie się gazem, hamulcem oraz instrumentami sterującymi, a także unikanie poślizgów na zakrętach, jak również sytuacji, w których koła obracają się w miejscu, co znacznie skraca żywotność opony.
Dobra. Test w deszczowej pogodzie.
Wszystko gotowe. Pirelli przeprowadza jakieś testy opon na mokrą nawierzchnię. Zalali cały tor wodą, więc pomyśleliśmy, że to dobra okazja, abyś wyczuł różnicę między suchą a mokrą nawierzchnią. Chcę, żebyś przejechał przez ostatni sektor, prawidłowo zaliczając wewnętrzne wszystkich zakrętów. Droga hamowania na mokrej nawierzchni jest dłuższa, a opony szybciej tracą przyczepność, więc uważaj przy wychodzeniu z zakrętów.
No ludzie, co się tutaj stało? Rozpocznę Nowa test.
Pirelli przeprowadza jakieś testy opon na mokrą nawierzchnię. Zalali cały tor wodą, więc pomyśleliśmy, że to dobra okazja, abyś wyczuł różnicę między suchą a mokrą nawierzchnią. Chcę, żebyś przejechał przez ostatni sektor, prawidłowo zaliczając wewnętrzne.
Nie no, serio, tak. Nie zacząłem pierwszy,
Pirelli przeprowadza jakieś testy opon na mokrą nawierzchnię. Zalali cały tor wodą, więc pomyśleliśmy, że to dobra okazja, abyś wyczuł różnicę między suchą a mokrą nawierzchnią. Chcę, żebyś przejechał przez ostatni sektor, prawidłowo zaliczając wewnętrzne wszystkich zakrętów. Droga hamowania na mokrej nawierzchni jest dłuższa, a opony szybciej tracą przyczepność, więc uważaj przy wychodzeniu z zakrętów.
O ludzie!
Pirelli przeprowadza jakieś testy opon na mokrą nawierzchnię. Zalali cały tor wodą, więc pomyśleliśmy, że to dobra okazja, abyś wyczuł różnicę między suchą a mokrą nawierzchnią. Chcę, żebyś przejechał przez ostatni sektor, prawidłowo zaliczając wewnętrzne wszystkich zakrętów. Droga hamowania na mokrej nawierzchni jest dłuższa, a opony szybciej tracą przyczepność, więc uważaj przy wychodzeniu z zakrętów.
O ludzie.
Ładnie.
No i się udało przejechać.
Masz już teraz trochę doświadczenia w jeździe na mokrym torze.
Resztę ciągle szło. No i sprawdził.
Zastanów gotowy. Za nami kilka fantastycznych dni. Ostatnią rzeczą, jaką musisz zrobić, jest przećwiczenie startu w wyścigu i przejechanie pierwszego okrążenia. Kiedy zgasną światła, ruszaj i przejedź okrążenie, korzystając ze wszystkich technik, których się nauczyłeś. Będziemy mierzyć twój czas, więc daj z siebie wszystko. Silnik jest ustawiony na maksymalną moc. Miłej zabawy.
Ajajajajaj, mam powtórkę? Mam. Tak mi się
Wspaniale, co za czas.
Łe.
I tak oto kończymy drugi dzień testów dla młodych kierowców.
Srebro. Też ładnie.
Następnym razem spotkamy się na pierwszych zawodach nowego sezonu Formuły jeden. Kłaniam się Państwu i do usłyszenia!
Dobra. No i w sumie to by było chyba już na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Więc... Już sprawdzę, czy się dobrze było dopiero po filmiku. Więc... Odblokowane zespoły aż pięć? Dobra, mam republikator, to sobie wezmę. Vettela, kariery. Teraz Caterham. Biorę Caterhama.
Witamy w trybie kariery. Za pośrednictwem tego ekranu możesz zarządzać swoją karierą i przeglądać informacje dotyczące bieżącego sezonu.
No i w sumie to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek.
Rozejrzyjmy się tu trochę. Oto menu trybu kariery.
Zagrajmy w F jeden dwa tysiące trzynaście mod.
Podczas jego przeglądania ekran aktualizuje się automatycznie.
Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie.
Jeśli któraś
Na